Jak poradziłeś sobie podczas pobytu w areszcie czy więzieniu i czy dało ci to dużo, jeśli chodzi o rozwój taki mentalny w środku u ciebie?
Wiesz co, na pewno psychika się buduje w jakimś stopniu. Człowiek też inaczej patrzy potem na życie, inaczej patrzy na niektóre sprawy, które wydawały mu się wcześniej błahe. Stara się zrozumieć świat, ma dużo czasu na przemyślenia, dużo czasu na kontemplowanie, dużo czasu na zostanie z samym sobą, pomimo że są ci współwięźniowie, jednak człowiek jest odizolowany od nich mentalnie, żyje w swoim wykreowanym świecie, aby po prostu to przetrwać.
Jaki człowiek wchodził do zakratki, a jaki wyszedł, jeśli chodzi o ciebie, Łukasza Wawrzyniaka?
Wydaje mi się, że ten sam Łukasz wyszedł, tylko troszeczkę mądrzejszy.
Czy taka sytuacja, która wydarzyła się w twoim życiu, pomogła ci wygrać walkę z Kruszwilem?
Nie, nie, nie. To inaczej, ja zawsze się przykładałem do wszystkiego i do tego też się również przyłożyłem. No cóż, no wygrałem, bo byłem lepszy, no.
Jakbyś mógł skupić uwagę całego świata i osób, które nieprzychylnie się o tobie wypowiadają, to co chciałbyś im powiedzieć? Jaka jest prawda o tobie? Co chciałbyś właśnie przekazać takim osobom?
Ja nie chcę się wypowiadać na ten temat. Prawda, prędzej czy później tak czy siak wyjdzie na jaw. No i wtedy będzie niektórym osobom po prostu głupio. Ja mam nadzieję, że szybciej niż później.
Czym teraz będziesz się zajmował?
Ja prowadzę własną działalność gospodarczą. Nie chcę o tym temacie rozmawiać, bo już mnie dopytywali inni. No i co? No wydaje mi się, że jeżeli będzie kolejna walka, no to będę przygotowywać się na kolejną walkę.
Zdementujmy te plotki, że albo plotki, albo potwierdźmy to, że jesteś bankrutem. Jak to wygląda?
Nie, bankrutem nie jestem, spokojnie. Moje konto jest pełne, także pozdrawiam tych, którzy puszczają takie plotki.
Jesteś milionerem?
Zależy, jak na to spojrzeć. Według niektórych milionerem staje się osoba, która posiada powyżej 1 miliona dolarów. A
Posiadasz? Liczysz teraz wszystkie konta?
nie, znaczy zależy.
Tak mniej więcej.
No, jeżeli bym powiedział, że w inwestycjach, no to bym powiedział, że z pewnością, a jeżeli byśmy mówili stricte o sferze finansowej, to nie jestem pewny. W sensie o gotówce.
Okej.